Siema, z tej strony Bober, witam was na kanale. Dziś y, ogarniamy sobie tutaj w miarę, no domek ogarniamy, nie? Po tej wojnie trzeba trochę rzeczy ogarnąć. Mogę właśnie wam, tutaj zacząłem mur niszczyć powoli, o jeszcze tu. Y, tu jest, no niestety jest taka dziura. Y, udało mi się o takiej temy ogarnąć, o Jezu, jak głośno mam. No mam jakąś, ta jest chyba moja zbroja, ta z Ender Chestu, budki, nawet nie wiem czyje to są, ale teraz będą moje. To jest zło, to jest bardzo dobry hełm. O nie, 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 nie! O jest. O nie. Super. Jak ja nawet drewna tu nie mam. Skąd ja mam skrzynkę wziąć? Czekaj, czekaj, tu, tu dobra. Jestem biedny, nie mam drewna, a już mam. Ale da, to jest za mało. Osiem, chociaż. Crafting mam? Dobra, mam crafting chociaż. Jedna skrzyneczka. Nie no. Już gorzej być nie mogło. Dobra, wszystko odkładamy, syf będzie, ale odłożymy. Byle, byle by było, zaraz jeszcze ułożymy to sobie. Aha, bo to są te z y, tymi książkami. E, o, no dobra, tu część odłożymy. O, to jest, to na pewno odłożymy tutaj. O, łopatę zostawimy, aha, to odłożymy. Kurde. Nie miało kiedy się to wydarzyć. Ten endstone mi w sumie nie jest potrzebny jakoś. Obsidian zostawię, w ogóle ile mam obsidianu? Ło. T N T mam, dobra. Dużo jeszcze rzeczy? Ojej. To jest ten warte, to jest warte. Co tu jeszcze? To są śmieci. To śmieci. To zostawię, to śmieć. W co ja mam to schować? Chyba tu. Dobra. Nie no, nie, zaraz to jakąś skrzynkę ogarnę. To mi niepotrzebne. Mam tego od ciula. A jeszcze są jakieś książeczki. Wydajność pod wodą, nie taka zła. Dobra. Jaka tu jest bieda? O nie. Co ja to schowam? Czekajcie. Dobra, idę drewno. Może najpierw się prześpię, nie wiem. O tu, ale to nie. Nie ruszę tej skrzynki przecież. Czekajcie, najpierw się prześpimy. Na spokojnie, itemy uratowane są. Eee, skąd ja drewno pozyskam? Dobra. O, od, oddam mu w najbliższym czasie, jak będę miał drewno. Idę do Luniego o pożyczkę. Czego zawsze w tym miejscu są jakieś lagi? Przez co może te bikony, co on tu ma, te sześć bikonów.
Gdzie on ma? Na górze ma skrzynki. To jak widzieliście w ostatnim filmie, rodzaj podpisany. Tu gdzieś miał drewno, ale to jest drewno. Dobra, drewno zapożyczymy takie. Dostaniesz stak obsydianu. Dobra, niech się cieszy. W sumie wyszedł na plus, bo obsydian jest, no długo się kopie go w tym endzie, nie? Niech się cieszy, że dostał coś ode mnie. Dobra, ile, ile skrzynek? Osiem skrzynek. Dobra i to. Eee, no chwilowo tu je ustawię, bo to i tak nie mam. Czekaj, dobra, będą tu chwilowo stały. Dobra, tu same książki wrzucimy. Może już nawet będą stały do końca. Eee, tu są te książki, dobra. Teraz tak, obsa też tu możemy w sumie dać. O ja, tak krzywo. Eee, to niech tu będzie. No chwil, chwilowo, nie? To, to do tego, to... Dobra, tu będą narzędzia. Aha, tu już mam. Dobra, to emeraldy przyniosę, bo są warte dużo. Pro, właśnie proch farmiłem, bo nie mam prochu nawet na fajerwerki. Dobra. E, jeszcze te zbrojki miałem pokazać, co i jak z nimi. Zaraz je tu ułożymy, będzie dobrze. O nie, spadłem. W sumie taki organizacyjny dzisiaj odcineczek. E, ochrona cztery. Albo może tak, klaty ułożę najpierw. Dobra, ochrona cztery. O jest, ochrona cztery, ochrona cztery. Bardzo dobra, bardzo dobra klata. Super. Uuu. Dobra. E, dalej. Wszystkie klaty, jeszcze jedna. No ta już na wykończeniu, ale jest. E, teraz możemy butki, te spodnie. Tamte dobre, te dobre. Dobre, dobre. Teraz butki. Hmm, no, takie se. O, te są super butki, mają łagodny upadek. Te są super. Te takie se. No, te bardzo dobre są, bo chyba ta naprawa, te, te nie mają. A ja nie lubię naprawy. Ło, oho. Chyba nawet te moje budki. Głębinowy wędrowiec, łagodny naprawa. Nawet lepsze. A, a dobra, na razie niech będą. E, aha, tu jeszcze jedna klata. No, ło, ta jaka dobra. To tam już do, na wykończenie. To jest słabe. Ło, ten hełm będzie kolejny, bo ma diamentowy jakiś słaby. E, ten jest super.
Ten jaki jest? Ło. Lepszy nawet. Ten jest taki słaby trochę. Nawet bardzo. No i dobra. Tu łopata jest ciulowa, bo ma szczęście. Ja nie lubię łopaty ze szczęściem. Teraz te wszystkie łuki i tak dalej, kilofy. Właśnie, kilof, kilof. Gdzie jest mój kilof? Tak, to jest ten ze szczęściem, bo ja, no, bo ja ten obsydian jedwabnym kopałem, żeby nie niszczyć tego. Ten łuk jest słaby, bo ma naprawę i nie ma nieskończoności. O te łuki w sumie mogę połączyć dzisiaj, żeby zrobić moc pięć i płomień uderzenie. Miecz jest, no, bardzo dobry, ale nie ma grabieży. Ten ma grabież. No, wolałbym bez odrzutu miecz. Mm, dobra, zrobimy tak. Tu tak samo, łopata ma szczęście. Chociaż, ej! Bo ja mogę tą łopatę w sumie odenchantować. Ta łopata ma jedno użycie, jakie stare to jest. Jak tą łopatę odenchantuję i zrobię wydajność pięć i niezniszczalność tylko, bo szczęście mi nie jest do niczego niepotrzebne na tej łopacie. <laughs> Ósmy level mam, ło. Dobra, łopatę odenchantu-, no, odenchantowałem. O, tu jest ten kilof kozacki. Ten nederytowy. Na diamentowy nie jest zniszczony, to diamentowy wezmę. Mm, co to jest za łopata? W sumie też odenchantuję. To ja tą zostawię, bo no, wydajność cztery ma. A szczęście dwa to nieszczęście trzy, prawda? To odłożymy. Ki- trzy kilofy nederytowe? Aha, to jest jeden papieża na pewno, bo on miał jedwabny. A jak się nie upomina, to ja nie będę się upominać. E, no grabież. Nie ma szerokiego ostrza, ten miecz ma naprawę, to taki średni jak dla mnie. Mm. Ale odrzut ma, ale ma grabież, dobra. Ten miecz jest dobry, jest zniszczony. Mam ochotę ten miecz zrobić sobie ten na maksa. A ile będzie kosztowało połączenie tych łuków? dwadzieścia siedem? dwadzieścia pięć. Ale nie ma i tak nieskończoności, to szkoda levela na razie. Bo mam dobry łuk. Dobra. Teraz moja zbroja. To jest słabe. Gdzie mam klatę? To? Nie. To? Którą miałem? Tą chyba. A to jest lepsza. Tylko czy ja chcę naprawą? No nie wiem, nie wiem. Szczerze.
Mm, kurde, nie wiem. Na razie nie chcę naprawy, bo muszę level nabijać. Te spodnie mam w ogóle z naprawą. Które mam spodnie najbardziej zniszczone? Te są najbardziej, dlatego już w nich wychodzę. A taką najlepszą zbroję sobie zrobię, jak już będę miał wszystko, wszystko na maksa zrobione. W sensie, no będę miał już, yy, w sumie mam na maksa. Więc można by tą zbroję już zrobić taką dobrą. To zrobimy. Dobra. Nie, czyli tak, po kolei. Budki. Tu są te lepsze. Te, te są lepsze budki. Tu ciernie muszę nałożyć. Albo nawet nie. Nie. Nie będzie cierni. Klata ta i hełmu nie mam. Ten jest super. A czym on się różni? Oddychanie. Tu też. Aha, naprawy ma. Mm. Ten hełm z naprawą sobie wezmę. A ten? Nie, ten ma oddychanie i wydajność pod wodą. Tak, czyli ten lepszy będzie. Ten jest słaby. Ten, no, na zapasową właśnie. Jeszcze muszę zapasową zbroję. A to co ja zrobiłem? Aha, bo to... A, to w sumie już mogę. To idzie na zapasową, to idzie na zapasową, o. I ten hełm jeden. Który to było? Ten chyba. Ten, tak. Dobra, mamy zapasową zbroję. Tu mu możemy sobie y, tą sztabkę zrobić, bo mam akurat. Dobra. E, robimy sztabkę i, i nie mam tego do stołu. Czy mam? Nie, do Luniego zaraz pójdziemy. I zrobimy sobie ten hełm wymaksowany. I aha, jaki miecz? O, ten pójdzie na zapasowy. Nie, ten pójdzie na zapasowy. Ten idzie na zapasowy. Yy. Dobra, nie, dopóki domku nie odbuduję, to tu nie ma co, nie ma co robić, nie? To też chyba, no, nie, nie mam gdzie trzymać, mu-, muszę tu ten... Z papieżem odcinek chyba nagram. Aha, jeszcze ten mur muszę doniszczyć. No, długo to będzie się niszczyć. W ogóle dach zniszczyłem, jakby ten obsydianową, tą kopułę taką, nie? Mogę się nawet przelecieć, o, nad. Może stąd? Tak wygląda dach. Tutaj tu jest ta dziura od tego T N T. A jeszcze endstone został. Tu jest, nie wiem, nie wiem, jakaś choinka w ogóle wyrosła. Tu też jest zniszczone. O, kowadło. A weźmiemy sobie. I w sumie możemy... Gdzie ja miałem lecieć? Miałem lecieć do, do, nie, do Luniego, żeby sobie ten hełm nederytowy zrobić.
Bo Luni dostał od... Tfu, Papaj dostał od Luniego zbroję chyba, tą najlepszą taką. Bo jak tam Luni chyba filmik wrzucił, co się chwali swoimi rzeczami i tak dalej. Czy nie wiem, słyszałem, że taki ma w planach nagrać, albo już nagrał, albo, albo już nawet jest. Tylko gdzie on ma ten stół? Tu chyba. Ma? Yy, tu nie ma, jestem ślepy pewnie. Tu jest ten do odczarowywania. Jezu, mogę sobie zrobić szybko. O, tu są, dobra. Tak głupio to zrobił. Dobra, to jest chyba to najlepsze. Dobra, jestem w sumie cały nederytowy już. Ten miecz jedynie z tym odrzutem mnie denerwuje. No ja w tym odcinku mam za mały level, żeby to zrobić na szybko. Bo ile już? Yy... A, już nie, nie, nie zdążę raczej. Chociaż, no nie, nie, nie mam grabieża, villager, villager z grabieżem niestety zdechł. Ponieważ próbowałem już grabież mieć, a, a ta łopata? Nie, to łopatę mam, to nie ma co się ten martwić. To nie muszę w sumie tej nederytowej na razie mieć. Wydajność cztery to jak wydajność pięć na łopacie, nie? No i co? Muszę jakoś papa, papaja zaciągnąć, żeby mi domek odbudował. Tylko jak to zrobić? Bo... No nie no, albo ja sam odbuduję. Nie no, sam odbuduję w sumie. Tylko muszę najpierw... Najpierw prowizorycznie... Prowizorycznie zrobimy sobie podłogę z cobblestone'a, <laughs> bo nie mam betonu. Nie mam nic, no. Miałem beton, już nie mam. Dobra. Gdzie ja tego kobla schowałem? Tu chyba. Tak. Dobra, z kobla zrobimy prowizoryczną podłogę. Byle... Po to, żeby tylko mieć magazyn. Nie. Dobra. Eee, dobra. Nie starczy niestety, ale dobra, ciul. Najwyżej sandstone'a będzie. Albo z dirta tak na chama odbuduję. Te, ale taka podłoga z kobla? Tak nawet mi się to podoba. Nawet tu by nie pasowała. Skąd ja kobla mam wziąć? A już wiem skąd, ale nie, nie chce mi się tam lecieć. Yy, nie ma tu. Tu szesnaście.
Bo to głównie chodzi o to, żeby te jakieś moby się nie, nie, nie wkradły mi tu. W sensie taki creeper właśnie jak wcześniej. Że nie zdążyłem uciec mu. Bo jest ciemno, nie? Dobra, już zrobimy kobla. <laughs> Co to jest? No a tu no chyba nie pozostaje mi nic innego niż z dirta odbudować, nie? Albo ja mam tą skrzynię dirta, ja wiem, gdzie jest taka pełna skrzynia. Tu jest, w tym domku. Ha! Pamiętam o nim, bo to był dawniej mój dom. Czego to jest z lapisu w ogóle? Co jest? Aha, dobra, już wiem. Dobra, już, już mi się przypomniało, bo jeszcze prze... Co jest? Jak mi się creeper zrespił? O nie. Uderzy. Nie wybuchnie? Jeszcze jeden? W sumie ten odrzut na creepery jest dobry, ale tak dla takich zombiaczków to nie. Dobra, mamy prowizoryczną ścianę z dirta. <laughs> Jak to będzie brzydko wyglądało. No ale będzie. Dopóki nie odzyskam, w sensie no, no nie, nie, nie odrobię strat związanych z, z, no, z blokami różnymi i tak dalej, nie. To najważniejsze, że diamenty i te złoto, lapi, lapis, żelazo, emeraldy miałem w enderchestie, nie? I to jest, to jest najważniejsze, że tego nie straciłem. Bo jakbym to stracił, to już by był dramat. <laughs> To będzie jak takie gówno wyglądało na dachu. Dobra, na razie tyle, bo nawet drewna nie mam. A, albo, a ja się ten z tamtej wioski mogę w sumie przeprowadzić. Nudny film, ale... Ale macie dowód, że cokolwiek robię, że nie jest na jakimś kreatywie czy coś. Bo już Papaj mówił mi, że na, z kreatywa mam rzeczy. Nie! A no, nic takiego nie zniszczył w sumie. Tylko ten kwarc. Co, co to jest? Co ja robię? Dobra, profesjonalne odbudowanie jest. Czekaj, jak to ma wyglądać? O. A, dobrze. Z dirta, ale jest. Mm.
Dopóki się nie przeprowadzę, nie? W sensie, no to nawet nie ma, nie ma co robić, nie? Bez betonu to. Tam zaraz do wioski polecimy, zobaczymy. Zobaczymy, co, czy mam jakieś tam rzeczy, w sensie, no, z, na pewno wiem, że tam mam y, drewno. Nawet sporo drewna mam. Miałem, ale chyba mam dalej. Czego on to musiał tak zniszczyć tu? Nie, najbardziej mnie boli to, że przy tych skrzynkach wysadził te T N T, a ja nie zdążyłem się ten... Nie zdążyłem zniszczyć tego. No ale wiecie, wojna to wojna. Bez, sprzeciwił się królowi, moje, sprzeciwił się mojej decyzji w sprawie budowy katedry, a to... No cóż, ja ucierpiałem, on ucierpiał. No w sumie już nieważne, co tam się wydarzyło wtedy. Dobra, lecę do tamtej wiochy. Zobaczymy, co tam mam. Skąd ja tu mogę jakieś rzeczy pozyskać jeszcze? Typu drewno, co mi jest tam? No wiem. Proch, papier straciłem. Drewno. Eee. Dobra, nie pamiętam. A co tu? O właśnie, co tu jest? O, mówiłem, że jest drewno. Drewno jest. To jest najważniejsze. Mm. Aha, tu jest ten. To się... Mam jedwabny? Dobra. Musimy parę książek wziąć, ponieważ nie mam... A, złapałem to gdzieś? Ponieważ nie mam yy, tam enchantingu na trzydziesty. Co tu jeszcze? No nie no, jakieś rzeczy są. Mm. W sumie gówno nie rzeczy, o jedzenie jest. No tak, no drewno jest. O, tu jeszcze. Eee, a co jeszcze? Bo ja on, wiem, że tutaj pewna osoba grała na tym serwerze jeszcze przed... W sensie, no ona gra, ale nie występuje na filmach. I ona w którymś domku... Właśnie, to były villager, villagerowie z grabieżą. O. Nie mam, no. Nie mam grabieży. Tak to by się ten... No, ale mnie zdenerwowałeś. Gonisz mnie? O, trafić nie mogę.
Dobra, giniesz. Mm, tu w ogóle tyle tych golemów zdechło, że tyle kwiatków jest. Yy, dobra, nie, nie ma sensu. Drewno mam. Chociaż sobie, chociaż sobie zrobię te skrzyneczki, nie? Dobra, lecę jeszcze zrobić. Czekajcie. Oj, oj, oj. Może to już w następnym filmie, jak będę układać. Aż nie mam co układać do tych skrzynek, to jest... To jest słabe. Hm. No jeszcze ciemno. Dobra, dziewięć skrzynek. Patrzcie, jaki ten. Dekoracja wnętrza. <laughs> Co ja robię? Dobra, czterdzieści skrzynek będzie na zapas. Eee, nie pamiętam, jak to było. Dobra, będzie tak. Trzy pięterka będą, będą te skrzyneczki. Nie wiem po co, ale będą. Dobra. Aha, tu jeszcze mam. A, super. Dobra, drewno idzie tu. Mm, nie wiem, jedzenie tu pójdzie. Proch, właśnie, proch. Tu będzie skrzynia prochu z prochem. <laughs> Tu mam prochy, widzowie. Tu trzymam prochy. Dobra, o tak będzie. E, to. Mm, to tem. To będą tu. Chociaż jeszcze czekaj, czekaj, czekaj. Dirta tu, Boże, bo to mi jest jakiś ten, za dużo mam. Mm, no i tu mam te główne rzeczy. W sensie główne bogactwa. Ło, ile emeraldów. Dobra. Tu miały być, tu chyba. Dobra, na razie nie mam czasu tego układać. Dobra. Te zbrojki tu będą. No ja to przeniosę zaraz. T N T to, to niech tu zostanie. To też niech zostanie, to niech zostanie. Dobra, to do góry, o tu. Tu szalkery będą. No i w sumie dziękuję za oglądanie tego filmu. Myślę, że poza odcinkiem też wiele rzeczy zrobię. W sensie dotyczące skrzynek, a domek już będę odbudowywać w przyszłości. Więc siema.